Siema, tu Free Dog i witam w kolejnym drugim już odcinku z podręcznika przetrwania mieszkańca krypty. A więc, bez zbędnego gadania lecimy z tematem. A dzisiaj powiemy sobie trochę o stołecznych pustkowiach, czyli świecie gry Fallout 3. Stołeczne pustkowia to okolice ruin Waszyngtonu, będące główną lokacją gry Fallout 3, a także dodatku Broken Steel. Stanowią znaczną część dostępnego w grze obszaru. Można na nich spotkać większość stworzeń występujących w grze, karawany z różnymi przedmiotami, bandytów oraz innych wędrowców. W grze znajdują się krypty 87, 92, 101, 106, 108 i 112. Pustkowia nie są bezpieczne, pełno bandytów, dzikich stworzeń oraz łowców niewolników. Największym zagrożeniem dla mieszkańców są supermutanci. Największymi i najbezpieczniejszymi miejscami pustkowi są Rivet City, Megatona oraz Cytadela. Innymi mniej bezpiecznymi są podziemia i miasto guli. Większość terenu to spalone słońcem i radioaktywnym pyłem pustkowie. Waszyngton, jak reszta większych i mniejszych miast, zostało zbombardowane bombami atomowymi w roku 2077. Jedna nie wybuchła, wokół niej z okolicznych śmieci zbudowano miasto Megatona. Równolegle powstało Rivet City. Oba te miasta skupiły wokół siebie sporo mieszkańców i potrafiły same stawić opór czyhającym na zewnątrz zagrożeniom. Wielu ludzi przeżyło wojnę i na stołecznych pustkowiach starali się prowadzić nowe życie. Większość eksperymentów krypt na stołecznych pustkowiach zakończyła się totalną klęską. Przykładem może być krypta 87. Pochodzący z niej supermutanci przez lata terroryzowali mieszkańców pustkowi. Sytuację poprawiło pojawienie się Bractwa Stali. Jako swoją siedzibę obrali ruiny Pentagonu. Pomagali oni mieszkańcom, broniąc ich przed czyhającymi na nich zagrożeniami. W 2277 roku wystartował projekt Oczyszczenie, powodując, że woda z rzeki Potomac stała się zdatna do picia. Stołeczne pustkowia wreszcie zaczęły się rozwijać. Okej, to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Nie zapomnij dodać komentarza, napisać, co jeszcze chciałbyś zobaczyć. Oceń film i dołącz do krypty na Facebooku i YouTube. Narka.